Rozdział 11. Kolacja na krawędzi urwiska, znalezisko Jacka, moneta z Polski, talary Marii Teresy, znów planujemy ucieczkę. Pomyślałem, że chyba mam halucynacje spowodowane brakiem tlenu. Niestety, to Adman w panterce stał na samej krawędzi urwiska i w zadumie patrzył w dół. Słysząc jęk Zosi, odwrócił się. Na twarzy malował mu się ponury grymas, ale w oczach błyszczały figlarne iskierki. Witam drogich uciekinierów, powiedział. Sugeruję, Pawle, żebyś powolutku odłożył ten ciężki karabin na ziemię. Teoretycznie mógłbyś mnie zastrzelić, ale moi ludzie zabiliby was. Porażacz elektryczny połóż obok. Zwój liny też nie będzie ci już potrzebny. Odwróciłem się. Nad nami na skałach siedziało trzech żołnierzy. Trzymali w rękach karabiny. Uśmiechali się bezczelnie. Położyłem broń na ziemi i ponaglony zapraszającym gestem ruszyłem do przodu. Adman uśmiechnął się szeroko. Jak widzicie, wybór dań niewielki, ale czym chata bogata, tym rada. Jak wam się udało nas wyprzedzić? Zapytał Jacek. Szliśmy bardzo szybko i chyba najkrótszą trasą. Swego czasu, gdy jaskinie w gardzieli Achora stały się naszą bazą wypadową, założyliśmy sobie prymitywną jednoosobową windę. Stąd jest niedaleko do przełęczy, a czasami chodzimy do kurdyjskich wiosek po drugiej stronie po żywność i inne rzeczy. Na przykład, żeby wysłać listy do różnych krajów. Winda składa się z 10 oddzielnych klatek, każda pokonuje około 100 metrów, co razem daje kilometr. Zasilane są z agregatu, więc podróż pochłania sporo paliwa, czego nie omieszkamy dopisać wam do rachunku. Zejdziecie na piechotę w towarzystwie tych trzech dżentelmenów. Ponieważ uciekliście zaraz po śniadaniu, a teraz jest wieczór, przeto sądzę, że jako osobom nieobytym z górami solidnie burczy wam w brzuchu. Siadajcie. Cóż było robić? Adman zachowywał się z galanterią. Podał Zosi sosierkę wypełnioną śmietaną, znalazły się też serwetki. Pod koniec posiłku poczułem się dziwnie. Wokół nas roztaczał się cudowny widok. Jedzenie było proste i smaczne. Świeże górskie powietrze pozwalało oddychać pełną piersią. Choć byliśmy w niewoli, to czułem się nieomal szczęśliwy. Pod sam koniec posiłku Jacek pochylił się i podniósł coś z ziemi. Wetknął to do kieszeni, ale nim zdążyłem zapytać, Adman dał znak do wymarszu. Droga w dół była bardzo ciężka, szczególnie dla Zosi, która pod koniec wędrówki opadła z sił do tego stopnia, że dwaj Kurdowie musieli na zmianę nieść ją ostatnie kilkaset metrów. W końcu wylądowaliśmy w naszej starej celi. Zaraz też pojawił się strażnik. Wyglądał zupełnie dobrze, tylko głowę obwiązaną miał jakąś ścierką. Ucieszyłem się, że mój cios nie wyprawił go na tamten świat, a jego kumple nie zastrzelili go za niedopełnienie obowiązków. Gdy zatrzasnęły się za nimi drewniane drzwi, Jacek zasypał mnie gradem oskarżeń. Dlaczego wujek się nie bronił? Przecież miał wujek karabin w garści. Trzeba było ich wystrzelać, dodała Zosia. Ledwo żyje. Spokojnie, dzieciaki. Tylko nie dzieciaki, zaperzył się Jacek. Nie jest wujek znowu taki stary.
Dobra, według was miałem strzelać, zastrzelić Admana i zarobić kulę w plecy od tych trzech? Nie, wtedy jak się odwróciłeś, wujku, wyjaśnił. Zobaczyłeś ich, jak siedzą na skale i wtedy trzeba było... Dobra, zadam ci jedno pytanie. Czy wiesz, jak się strzela z karabinu? Trzeba pociągnąć za spust, taki koło kolby. Kto z nas dwóch był w czerwonych beretach? Ja. To zaraz coś ci powiem. Nie wystarczy pociągnąć za spust. Pociągnąć umie każdy, nawet Zosia. A dlaczego mam nie umieć? Wściekła się. Tylko dlatego, że jestem kobietą? Trzeba broń podnieść, odbezpieczyć, położyć palec na spuście, wycelować i dopiero pociągnąć. Wszystko to zajmuje dobre pół sekundy. W tym czasie oni, jako że broń mieli już odbezpieczoną i wycelowaną, mogli spokojnie trzykrotnie wystrzelić albo puścić całą serię. Dlaczego karabin nie był odbezpieczony? Zdenerwował się Jacek. Bo jak się idzie po górach, to należy broń zabezpieczyć. Gdybym się potknął i wstrząs zwolnił iglicę, szedłeś za mną, dostałbyś kulkę prosto między oczy. A nie mógł wujek nieść lufą do góry? Mogłem, a nawet powinienem, ale jakoś przyzwyczaiłem się odwrotnie. A ja widziałem w westernie, jak jeden facet... W filmie mogę ci pokazać, że latam jak Superman, a jedną ręką zatrzymuję rozpędzony pociąg. Albo jak wojownik ninja pełznę pod piaskiem, oddychając przez pochwę samurajskiego miecza. Trzeba było wycelować w Admana i wziąć go jako zakładnika, udzieliła rady Zosia, a pozostałym kazać opuścić spluwy. Sądzę, że ten młody zezowaty celował w ciebie, zauważyłem. Następnym razem zastosuję się do twojej rady. Do wieczora milczeliśmy. Sytuacja była paskudna, więc nic dziwnego, że zaczęły puszczać im nerwy. Na kolację dla odmiany dostaliśmy niemiecką szynkę w konserwie. Pewnie zdobyli na jakichś niemieckich turystach. Co znalazłeś? Zapytałem Jacka, gdy rozkładaliśmy się spać. Podał mi poczerniały krążek. Jakaś zaśniedziała moneta, odpowiedział. Nie mogę odczytać. Delikatnie oskrobałem ją z warstwy błota i śniedzi. Z koszyka owoców stojącego pod ścianą wyjąłem cytrynę. Ściąłem scyzorykiem jej górę i pokropiłem pieniążek sokiem. Do rana powinno puścić. O ile zachowały się napisy, będziemy wiedzieli, co to za cudo. Niebawem zapadliśmy w sen. Obudziłem się późno. Umyłem się w misce, wylałem wodę przez okno. Zosia i Jacek już wstali. Zobaczymy, co z naszym eksperymentem. Mruknąłem, podnosząc monetę. Zielona śniedź zeszła, pieniążek był teraz jednolicie czarny. To pięciogroszówka z 1840 roku, powiedziałem, wybita w Mennicy Warszawskiej. Moneta z Polski, ucieszyła się Zosia, czyli jesteśmy na tropie hrabiego Alojzego. Zamyśliłem się. Jeśli odwiedził Warszawę na przykład w styczniu i wydano mu resztę tą monetą, to mógł się wdrapać na górę powiedzmy w maju.
Nie zna wujek daty? Zdziwił się Jacek. Przecież dziennik. To tylko luźne notatki z podróży, bez dat. Startował ze wsi Achora, która jeszcze istniała. Została zniszczona przez trzęsienie ziemi dopiero 4 czerwca. To możliwe, ale mało prawdopodobne. Za duży zbieg okoliczności. Sądzę raczej, że monetę zgubił ktoś później. Bito je do 1868 roku, nie zmieniając klocka z datą. Jak to? Zdziwiła się Zosia. Myślałam, że każdego roku zmienia się klocek w mennicy na taki z nową datą. Teraz oczywiście tak się robi, choć nie wszędzie. W Izraelu w ogóle nie umieszczają dat na szeklach. Natomiast dawniej także nie w każdym roku zmieniano daty na monetach. Na przykład po II wojnie światowej w Polsce pierwsza emisja monet z napisem Rzeczpospolita Polska nosi datę 1949, mimo że bito je chyba do 1953 roku. Jeszcze ciekawsze są talary z wizerunkiem Marii Teresy i datą 1780. Bito je za panowania tej cesarzowej ze srebra bardzo wysokiej próby. Po jej śmierci nie zniszczono klocków. W połowie ubiegłego wieku zaczęto tymi samymi klockami bić identyczne talary. Ponieważ talary Marii Teresy nadal znajdowały się w obiegu, w różnych krajach zaczęto regulować nimi płatności zagraniczne. Ponieważ moneta dobrze się kojarzyła kupującym i nadal bito ją z dobrego srebra, była chętnie przyjmowana, choć data powstania nie zgadzała się o całe 70 lat. Wreszcie sporą część klocków do bicia talarów zakupił cesarz Etiopii. Po co? Zdumiała się Zosia. Och, to bardzo proste. W czasach Marii Teresy Etiopczycy robili na sporą skalę interesy z Imperium Ottomańskim, a oni mieli te talary drogą wymiany z Austrią. W Etiopii gruba i ładna srebrna moneta miała duże powodzenie. Eksploatowano tam złoża srebra, natomiast technika mennicza była w powijakach. Dlatego też zamiast bić własną monetę własnymi klockami, bito monety klockami kupionymi w Austrii, a wyobrażającymi zmarłą przed 70 laty władczynię, którą zresztą miejscowi, nieznający łacińskiego alfabetu, uważali za królową Saby. Boże, co za mętlik, jęknął Jacek. I długo oni tak? Bardzo długo. Ostatnie wybito tuż przed detronizacją cesarza Haile Selassie. Komuniści wprowadzili tam swoje pieniądze, ale nadal poważni kupcy obracali talarami. Jeszcze dzisiaj najbardziej opłaca się wziąć ze sobą woreczek. Ale skąd je zdobyć, zdziwiła się Zosia. Przecież taka moneta w antykwariacie musi sporo kosztować. Autentyczna oczywiście, ale pomysłowi Austriacy nadal biją tymi samymi stemplami talary na użytek turystów. Kosztują kilkanaście dolarów. To dziwne, bić monety obcym stemplem, powiedział Jacek. U nas byłoby to chyba niemożliwe. Uśmiechnąłem się szeroko. Ależ tak, zaczęło się już u zarania naszej państwowości. W Muzeum Narodowym w Krakowie znajduje się bardzo ciekawy egzemplarz denara Bolesława Chrobrego. Po jednej stronie widnieje na nim wizerunek naszego władcy i napis Boleslavus Dux, a po drugiej Ethelred Rex Ang.
Bolesław Książę, a to po drugiej stronie co znaczy? Ethelred, król Anglików. Ale nie martwcie się, są jeszcze ciekawsze egzemplarze. Mają po drugiej stronie napis Oddo albo Otto. Na cześć Ottona III, ucieszyła się Zosia. To z okazji zjazdu gnieźnieńskiego, jak ta, którą znalazł we Fromborku Waldemar Batura, a wujek Tomasz mu ją wydarł? No niezupełnie. Ta moneta nie powstała z okazji zjazdu w Gnieźnie. A później, gdy rozwinęło się nasze mennictwo, chyba zrezygnowano z używania cudzych stempli, spytała Zosia. Niezupełnie. Podczas powstania w 1830 roku wybito w Warszawie monetę ozdobioną postacią mężczyzny trzymającego pęk strzał. Moneta miała udawać holenderski dukat. Udawała go tak doskonale, że po drugiej stronie miała napis, oczywiście po flamandzku, Zjednoczone Prowincje Niderlandów Północnych. O tym, że wybili ją polscy powstańcy, świadczy jedynie maleńki polski orzełek umieszczony na awersie koło napisu. Jacek westchnął, podrzucił w powietrzu swoje znalezisko. Czyli droga żlebem jest dobra. Idziemy tropem hrabiego Alojzego, o ile oczywiście on to zgubił. Ale chyba on. Po powstaniu styczniowym do karnych kompanii na Kaukazie trafiło wielu Polaków. Niektórzy z nich mogli zdezerterować i uciekać tędy do Lewantu albo do Turcji, która w tym czasie była z Rosją w stanie permanentnego konfliktu. Ktoś taki mógł zgubić polską monetę. Wujku, a może wciągnąć tego Admana do spółki? On nas wypuści, a my go za to zaprowadzimy do Arki, rzuciła pomysł Zosia. Zaczekaj, drogie dziecko. Dziecko? Wściekła się. Adman jest komunistą i maoistą. Jak sądzisz, co zrobi, gdy znajdzie Arkę Noego? Nawróci się? Obawiam się, że raczej zrobi wszystko, żeby nikt nigdy nie odnalazł statku. I tak na wszelki wypadek zlikwiduje wszystkich świadków. Poza tym wolę nie wchodzić w żadne spółki z tym gościem. Jak tam po wczorajszym? Wypoczęliśmy na tyle, żeby w razie czego powtórzyć wyczyn? Jasne, pisnęła Zosia. Teraz, gdy wiem, że jesteśmy na dobrej drodze. Czekaj, nie tak szybko. Czy wymyśliłaś już, jak przejść szczelinę? Tam było 10 metrów. Jeśli się nie mylę, rekord świata w skoku w dal to 9 metrów z ogonkiem. Ale oni muszą skakać przepisowo. Może nie przepisowo da się dalej, zastanawiał się Jacek. Westchnąłem z politowaniem. Grecy używali ciężarków zamachowych, przypomniała sobie Zosia. Ale skakali na bliższe odległości niż nasi sportowcy. Gdy się płynie przełomem Dunajca, jest tam takie miejsce, które górale nazywają skokiem Janosika. Podobno, uciekając z zamku w Niedzicy, przeskoczył tam rzekę. Nie powiem, jest tam co najmniej 15 metrów. Człowiek ze strachu może dokonać rzeczy niezwykłych, a my raczej będziemy się bali dziury pod nogami. A może Janosik skacząc użył jakiejś pomocy naukowej, zastanawiał się Jacek. Na przykład podparł się ciupagą? Może nie ciupagą. Mam. Skoczył o tyczce. Trzeba wybić się nie w górę, tylko bardziej do przodu. Musi się udać. A może lepiej po prostu zbudować kładkę. Wąziutką, ale solidną. A potem wciągnąć ją, gdy już będziemy po drugiej stronie. Co sądzicie o tym?
Dobry pomysł, zapalił się. Drzewka zrąbiemy kując kamieniem. Taka skała, więc muszą być słabo zakorzenione. Z gałęzi obierzemy nożami. Wujek cię podpuszcza, powiedziała ponuro Zosia. Widziałeś na tej górze chociaż jedno drzewo? Zamilkł rozzłoszczony. Zastanawiam się nad jedną kwestią, powiedziałem. Wczoraj była potyczka i nasi gospodarze zestrzelili co najmniej jeden turecki helikopter. Gdzie wobec tego jest regularna armia wykurzająca ich z tego uroczego gniazdka? Może wy coś wymyślicie, bo mnie wyobraźnia zawiodła. Zamyślili się. Może zostali zestrzeleni, zanim nadali meldunek, powiedziała Zosia ostrożnie. Niemożliwe. Najpierw zameldowaliby, a potem uzyskawszy zgodę z centrali, rozpoczęli ostrzał. Zresztą może mgła uniemożliwiła nadejście posiłków. Dziś pogoda jest dużo lepsza, wyjrzałem oknem. Pasek błękitnego nieba niebieścił się pomiędzy czarnymi skałami. Popatrzyłem w drugą stronę. Za mostem, tam gdzie szczelina stawała się węższa, a góra wyższa, panował półmrok. Cienka stalowa lina wyznaczała miejsce, w którym kryła się winda. Jedna ze ścian była osmalona i wykruszona. Tam widocznie trafiła rakieta. Może przylecą znowu, powiedziałem, a może nadejdą od strony gór? Trudno wyczuć. Nie wiem, czy mamy sobie życzyć ich obecności. W zamieszaniu łatwiej się wymknąć, ale z drugiej strony, jeśli zaczną kuć tę skałę rakietami, to i my możemy oberwać. Czyli jeśli tu zginiemy, nikt się nawet nie dowie, powiedziała płaczliwie Zosia. Spoko. Fakt, że nie wyciągnęli wobec nas żadnych konsekwencji za ucieczkę, oznacza, że jednak liczą na okup. To nas zrujnuje, jęknął Jacek. Zakładam, że nie jesteście ubezpieczeni od porwań. Skąd? We Francji nie ma porywających dla okupu. A wasze ubezpieczenie i tak jest pewnie tylko na Europę. Skinęli głowami ponuro. Dziś w nocy nawiejemy, powiedziałem. Wypocznijcie solidnie.